No cześć, dzisiaj sobie zaczniemy od ubicia Mazurnika. Tylko że w sumie co, jak na razie widzę, że jestem tylko ja i Bygot, czyli w sumie no dwie osoby, pewnie jeszcze kilka osób lognie. E, napiszę im na klanie, że Mazur. No i pewnie kilka jeszcze lognie, tak z dwie, trzy może, bo taka godzina, że w sumie mało osób gra. No i w sumie co, jak ubijemy Mazurka, to w planach ogólnie mam iść zrobić umki na moim tropie osiem trzy i się wrąbać na taką dwójkę jak, nie wiem, Tolok, Goplana, tak wiecie, pobawić się, nie? Bo wczoraj w sumie wleciałem na Toloka bez, umie-, bez umek. No to udało mi się wygrać, tam d-, chyba tylko raz miałem P V P, bo reszta po prostu uciekła na P trzy. No i tak oto odbiłem Toloka. <laughs> To jest w sumie, no, to było mega proste. No i w sumie co? Dobra, bijemy tego. S F spadł, ale wezmę już to. Em, no i ogólnie co? Zostawcie łapę w górę, a ja sobie logam na tropiciela. Jezu, łup. No nawet szybciej ten łup. Ten łup to w ogóle jest najgorsza rzecz, jaka może być. Już? O, dziękuję. E, dobra. Kurde, lipa, że mam trzy kamyki na łowcy trzysetnym, a tutaj nie mam żadnego kamyka, nie? Ale dobra, zgaduję, że tutaj... O, nawet mam do kamiennej strażnicy, to na Toloka się wpierdzi-, na Goplana się wpierdzielę najpierw. Em, dobra, lecę zrobić w ogóle najpierw umki, bo ja tutaj mam tak umki słabe. Jeden zestaw to w ogóle tam podustawki i no ogólnie tak mieszanka trochę tych umek. Muszę iść sobie rozdać nowe, w ogóle jeszcze teraz będą te licytacje broni eventowych. Ym, to będzie w niedzielę, no dwudziestego pierwszego chyba idę, jadę na wesele. No na licytacjach raczej powinienem być. No i w sumie myślę, że kupię sobie nowe bronie na tego tropiciela na osiemdziesiąty poziom, gdyż w sumie no te z tych licytacji są lepsze niż z tych, e, poprzednich. No i w sumie no co, będę chciał sobie właśnie wylicytować nowe bronie na tego tropa. Na tanca raczej nic nie będę brał, ale nie wiem jeszcze. No i dobra, ja sobie rozdam umiejętności i widzimy się zaraz. Dobra, umiejętności skończyłem, ubiorę sobie, o może takie błogo. Dobra, jak to w ogóle wygląda, jaki mam tutaj na szyi, mam taki, tutaj mam O R-kę, tutaj mam dotyk. Dobra, mniej więcej może być, źle nie jest, staty w miarę jako tako wyglądają. Tutaj w ogóle mam ten naszyjnik na siedemdziesiąty level, ale na razie nie mam po prostu jak go nosić, bo mam, miałbym potrójną klątwę, czyli bez sensu. Mm, dobra, gdzie mam ten teleport? Aż się zakręciłem. Dobra, tu jest na goplankę. No to lecimy zobaczyć, może ktoś tam będzie. Mm, gdzie ja mam miksy, miksy, miksy.
To nie, to są teleporty. W ogóle na praktycznie tylko na tej postaci kupiłem teleporty. Na dwieście dwudziestym piątym, na trzysetnym kupiłem tam błoga, a nareszcie po prostu ta waluta poszła do wywalenia, bo zapomniałem, nie? Masakra. Mm, dobra. Mixy mam. A przed chwilą je widziałem, na pewno mam tutaj. O, mam full H P. Dobra, mam dwanaście i pół H P. Dobra, wejdę tam na błyskach. Najwyżej jak będzie jakaś inna profesja niż Palwoj, to zmienię sobie zestaw. E, dobra. Trzy to błyski, dwa ogień i jeden zimno. Dobra. Trochę inaczej niż na mojej postaci na sto pięćdziesiątym, na sto czterdzieści dziewięć w sumie. Bo tam mam w pierwszym mam błyski, w drugim ogień, w trzecim zimno. No ale dobra, no. Idę zobaczyć. Dobra, jak na razie wrogów nie widać. Na razie spokój. No i na razie spokój. Dobra, to ja sobie tu poczekam, a wam po prostu włączę znowu nagrywanie, jak po prostu ktoś tutaj lognie. Więc widzimy się zaraz. O, teraz tak sobie przywołałem jeszcze aukcję. I widzę taką zbroję za jeden M, to sobie ją wezmę. W sumie jeszcze sprawdzę legi. Legendarny, tutaj nic nie ma takiego. Tutaj też nie, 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 nie. Tutaj tylko jeżeli już to te zówki bym kupił. Ale nic innego. No ale oprócz nich to nic nie ma. O, jakiś no, pewnie łowcik albo ten, a jak on miał, ten drugi. Jego zast wystawił Franco. No jakoś tak to było. Dobra, tutaj też brak żadnych fajnych itemków. Mm, a zobaczmy heroiczne. Może złożyłbym sobie zbroję legenda... Nie, no nie wiem, czy ja chcę tropa, czy jaką trochę. W sumie nawet nie wiem, co ja chcę robić. Hem. Dobra, tu widzę kamyki na pięćdziesiąty ósmy. Tu widzę kamyk Scotta, tu z Gonsa. No i to w sumie wszystko. Dobra. O, hicu jakiś. Ja ubiorę to tu. No i dobra, lecimy. E, porażająca. O, już kontra mu siadła. Kurde. Dobra, robię tak, tak. On niszczy energię. Dobra, klątewka mi siadła. Masz strzałę z niespodzianką. Dobra, porażajka, podwójny. E, dotyk mi siadł, czyli fajnie, fajnie.
Teraz z niespodzianką. Podwójny. Porażajka. Mm, a masz wycieńczającą w sumie. Porażajka. Podwójny. Tam dotyk mi widzę, że on znowu leczy. Fajnie, fajnie. Ale pomimo tego to i tak, o kurde. Wyzbyłem się całej energii. No i karamba. Aj karamba. Dobra, dotyk, please. O, dobra, klątwy fajnie wchodzą. O, dotyk siadł. No i fajnie, fajnie. Um, uzbierałem na podwójny, ale padłem. Aj karamba. Ach, tym tancem to jednak jestem dużo mocniejszy. Jak ja w ogóle ma jaką zobaczymy? Hitsu, Margonem. Chowa E Q. No ale fakt faktem, tym tancem jestem jednak dużo mocniejszy. Bo tancem, no miałbym łatwiej, ja tak dostałem w łeb, że tak to ujmę. Aj karamba, no ale dobra, będę w my... A, w sumie mam chyba zwoje orzeźwienia. Coś mi się tak wydaje. Tu mam na pewno cztery minuty. Tu mam jeszcze jeden. O, dwie minutki, dobra, dziękuję. Już się respię. Ale nie no, akurat rozwalił mnie i to mocno. Hmm. Dobra. Eee, mix i lecę. Jeszcze mi wysłałem emotkę. Panie Kaiser, to nie te czasy. Ta. A wpierdoliłbym się tam tancem, nie? No ale przekładać E Q na tanca, potem iść tam tancem, a potem jeszcze po odcinku wracać na E dwa, no to tak w sumie lipa, nie? Idę zobaczyć na tego Toloka. No ale lipnie wyszło, padłem. W ogóle mogę show battle, nie? Jednak nie. Dobra, to jest teleport do Nital. Ta zbrojka w sumie jest lepsza od tamtej. Wezmę sobie tutaj, jeszcze ją założę, bo ma manę. A mana mi się przyda na ogniu. Ile mam H P? dwanaście ka. No to nie ma tragedii w sumie. Dobra. Ile to ma przewracanie? Ma. Ile mam przewracania? czterysta dziewięćdziesiąt, tu mam siedemset, tu mam pięćset. Dobra. No ogólnie te strzałki są dobre, nie? Tylko że kurde, trochę żałuję, że z licytacji nie kupiłem. No ale no cóż. No cóż.
To są strzały od zimna. Mm, ale mają sporo tego uniku. I to naprawdę sporo. osiem, szesnaście to ma siedem. dziewięć więcej, no ale mają mniej tego. Mm. Ale w sumie tak patrząc na nie, na te, to te byłyby chyba nawet lepsze pod tego pala. Energia, intelekt, obniżenie odporności. Hmm. Dobra, jestem już na P trzy. No jestem na P trzy, halo. Dobra, jestem na P trzy. Teraz trzeba pójść zobaczyć. O, P dwa stoi. Ale dupa, dobra, to bije. Eee, ubity. Wróciłbym w ogóle po rewanż z, z tym Hicu, nie? Niech mi łapki spadną z W C M, a to kurde... Łapy z W C M a mi spadną, to buty O R K będę mógł ubrać. O, tu też Tolok stoi. Ale dupa. Dobra, wiecie co? Tak jak tutaj dwójki stoją, to ja tepam do Tchuzal. I idę po prostu po teleport na jego planę, bo te toloki to useless sprawa. To mam jeszcze lepszy łuczek od błysków. Oraz, o, obniżanie niszczenie energii, a to będzie fajne. Sobie to ubiorę w sumie. A, dobra. Tutaj depozytu widzieć nie możecie, więc widzimy się zaraz. Dobra. Ogólnie zobaczcie, co znalazłem w depozycie. Taki talizmanik. Na pewno jest lepszy od ten, ten niż ten od Tuni. Błogo sobie wziąłem, tutaj w ogóle miałem przeklęte jeszcze w depozycie, nie? Sporo użyć. To ja w sumie też wezmę sobie, przełożę chociaż tutaj. A, dobra, to wezmę tu, to tu. Mm. Tak, żebym miał to wszystko w jednej linii, ale tak to nie będzie ładnie. E, dobra, niech będzie tak, to błogo odłożę tutaj, choć w sumie nie wiem. A dobra, nie chcę nic z depozytu już. E, czy to jest na... A, bo to jest na siedemdziesiąty. No dobra, to niestety to jest warte siedem... O, to jest warte siedemset siedemdziesiąt k. Hmm. Dobra, idę to sprzedać wtedy u Tuni. Chociaż kilka przeklętych się zwrócił, w sumie chyba może jedna. Nie wiem, ile one tam kosztują, no ale ogólnie i tak lipa. Dobra, akceptuj. Teraz jeszcze tu mam cztery od błysku, to je też tu wrzucę. Dobra, co ja jeszcze wziąłem? A, no tak, wziąłem sobie taki zwój orzeźwienia. Nie, żeby pięć minut, to mam ten talizman. Coś jeszcze ja tu wziąłem, czy ja nic już nie wziąłem? A, no i to było go w sumie. No i dobra, a, teleport na Sosnowej do kamienicy stra-, kamiennej strażnicy. Wracam na tego, tego. No i tutaj, kurde, chcę rewanżu.
Dobra. Zobaczmy. Ubiorę sobie jeszcze w ogóle tą przeklętą od błysku, bo chociaż miejsce ten przestań mi z-, e, zmarnować, że, tak, że to tak ujmę. No i te itemy w sumie nie wiem, co z nimi zrobić, bo one są za głowę zbira, bo ja musiałem kupić, żeby mi ten outfit. No i nie wiem, czy je w de-, do depozytu schować, czy co w sumie. Hmm, nie wiem. Będę musiał jakoś tam ten... Hmm. Jakbym miał inny pierek albo hełm, to bym ten naszej ubrał, bo ma zarąbiste statystyki, tym bardziej pod tego, nie? Pod pala. No ale jakbym miał hełm albo pierek z dotykiem, no to byłoby inaczej. Ale dobra, że nie mam, to ubiorę sobie to od błysku. Hmm. Te strzałki. Dobra, sami trochę spadło. O, jak tam stoję z energią, maną. Mana mi wzrosła. Dobra. A, bo mam jeszcze tutaj takie strzałki. Hu, hu, hu. Obrażenie, niszczenie absorpcji, przywracanie H P, odporności. Eee, dziesięć trzynaście, dziesięć dwadzieścia cztery, eee, dwadzieścia siedem. No nie wiem, Santy mam najwięcej many, ale... Dobra, zostawię chyba sobie te tu. Eee, wbijam tam. Tym bardziej, że nie mam mega wybitnego E Q jakiegoś na tym tropie. No, ale niech już będzie, nie? Idę tutaj, wbijam. Dobra, będę musiał znowu zaczekać, aż on lognie, więc widzimy się zaraz. Dobra, złapałem jakiś pani Bobokowa. Bo, bo, no tak, pani Bobokowa. To lecimy. trzydzieści trzy niszczenia panca, czyli sporo w sumie. Mam tutaj te strzałki. No, ale nie są takie złe. Mam ich dużo w sumie. Bo to jest dwa tysiące osiemset czterdzieści dziewięć, tutaj też. Jeszcze jest gdzieś, o, tutaj jest tysiąc. Dobra. Hmm. Dobra, nie wiem, czy opłaca mi się dawać aura jedenaście procent, bo to w sumie mało mi da. No, dobra, dam. A nie, jedenaście, no dobra, damy jed-, jedenaście procent, czyli tak mało. O kurde, błysk. Nie wiem, o co mu chodziło, ale no. E, podwójny, lodowy. Dotyczek mi siadł. Dawaj szybciej, gościu, no. Dobra, klątewka maybe. O, dobra. Hmm.
Dobra, już nikogo tutaj nie ma, jeden ubity. To zaraz będzie ten Hicu może. To znowu z nim zawalczy ten rewanż. Tylko no cały czas się zastanawiam z tymi strzałami, bo tutaj niby mam te czterysta H P, siedem uniku, więcej S A, ale mam te dwa C K, gdzie kontra działa na jego korzyść. Tutaj znowuż mi to daje manę, energię, przywracanie H P, ale nie daje mi uniku. No i teraz na uniku S A mam tylko zero jeden mniej, no i H P mniej. No ale chyba zostawię te strzałki. Ja mam dziewięćset osiem-, dziewięćset osiemdziesiąt dwa przywracania. Dobra, bo to mi nie daje. A, bo to mi jeszcze daje. No, spoko, spoko. To w sumie co? W takim secie raczej mogę znowu walczyć z tym Hicu. I zobaczymy, jak pójdzie. Mm, dobra, jak ja to mam jeszcze? Dobra, to jest teleport do Tuzmer, tu mam jakieś błoga. Powołanie poczty. O kurde, ale ja mam tu dużo, duży bajzel mam na tej postaci. Tak w sumie na to patrząc. <laughs> Nawet bardzo duży. Ale dobra, czekam aż on lognie i widzimy się zaraz. O, jest dwójka, to sobie ją ubiję. No. Teraz tak i na ogniu sobie raczej założę tą przeklętą, bo ona ma więcej przebicia. No, a na tym tropie i tak nigdy praktycznie nie walczę w P V P, no to te przeklęte na łaźnie też nie chodzę. Więc te przeklęte w sumie mogę tak zmarnować, że tak to ujmę. Dobra. No ubiłem tego typa, no na pewno napisał na klanie, zaraz ktoś to musi lognąć, no tym bardziej, że była teraz dopiero koplanka, nie? No zaraz ktoś się na pewno tutaj pojawi, no na pewno. Tylko żebym... Dobra. Żebym zdążył, kurde, zmienić set, bo błyski są palwoj, ogień to będzie ma łowca trop i tanc, a zimno na samego maga. Dobra. Kurde, ale jak miałem tutaj, nie wiem, zbroję. Czekajcie, łapy K O, buty O R, pierek O R, czyli mam podwójną O R-kę, doty K O, zbroja dotyk, naszej klątwa i hełm jakiś. To chyba też grabarka i wtedy podwójna klątwa, O R. O, czekajcie. Klątwa, klątwa, O R, O R, dotyk, K O. I wtedy jeszcze błogo z oślepieniem. No i w sumie niby byłoby spoko. No właśnie. Tylko że w sumie co, osiemdziesiąty czwarty level, łapki mi nie chcą spaść, pierek mi nie chce spaść. E, naszej na siedemdziesiątym mam, to mam. Zbrojkę musiałbym złożyć. Na buty sześć pięć leżą w depo, bo na siedemdziesiąty level mi nie spadły.
A szkoda, szkoda. Dobra, no lognie ktoś tutaj oczy. Dobra, jest hicu, jest hicu. Dobra, lecimy rewanż, gościu. Masz porażajka. Podwójny. Porażajka. Wycieńczająca. Podwójny. Porażajka. Strzała z niespodzianką. Podwójny. Porażajka. Kurde, klątwa, dobra. Ehm, nikomu nic nie siadło teraz. Podwójny, dobra. Siadły dwie strzały w niego. Masz pora-, no, strzałę z niespodzianką. Podwójny, please siądź. Dobra, siadła. Przy okazji siadła mi klątwa na jego kontrze. No i zaraz będę... Nie no, w sumie już mi aż tak chyba nie niszczy. Niszczy mi tylko jeden energii, więc spoko. Ale ma przewagę H P. Dobra, siadł mi dotyk, czyli już będzie wyrównanie. Mu też siadł dotyk. Czyli będziemy mieli mniej więcej tyle samo H P. Mam po-, podwójny, dobra. E, ja pięćdziesiąt, on sześćdziesiąt, bo mu dotyk wyleczył. Niespodzianka. Porażajka. Dobra, on jest po ostatnim, on ma O R do sześćdziesięciu. O kurna. Dobra. W tym zestawie leka nie dałem. Ach, żałuję. Lek to jednak był błąd, że go nie dałem. Nic mi się nie siadło, dobra. Teraz mu dotyk, mi nic. Dobra, porażajka. No kurna. Ech, a, C B K mi wyrąbał, czyli ma full legę. Te umki mam zrąbane. Jak mam cały czas ponad dwieście many. Nie no, idę zmienić te umki, bo one są przejebane. Dobra. Ale na tym w sumie zakończymy dzisiejszy odcinek. Bo no mam nadzieję, że nagram dzisiaj jeszcze kilka. E, no i w sumie co, no. Jednego słabego maga ubiłem, ale on na pewno nie miał legend. E, widzę, że na tego planie, no, brak ludzi. No, widzie, no było widać po prostu teraz tą organizację. Zdedałem jednego, zanim bił ten drugi, czyli ten Hitsu, to trochę minęło, ubiłem E dwa. No i w sumie, no to loki są puste. Na pewno będę chciał zrobić sobie nowe umki pod te błyski. No bo jak widzę, że mam cały czas, te, no na ogień to wiadomo, że mam umkę za sześćdziesiąt energii, no to jednak tej en-, many będzie mi brakować co jakiś czas. No ale kurde, na tych błyskach jak ja, jak ja mam to za dwadzieścia siedem błysków, y, dwadzieścia siedem many, no to kurna mam cały czas ponad dwieście pięćdziesiąt many, to jest przejebane. Muszę sobie ten, mm, po prostu zrobić nowe umki, bo te na błysku są po prostu zbyt słabe. No ale no co, dzisiaj się żegnamy, do zobaczenia, cześć.